Może teraz przybliżę Wam nieco, jak wygląda typowa lekcja w metodzie bezpośredniej, czyli trening językowy, który prowadzi do tego, że dzięki temu uczestnicy myślą i mówią bezpośrednio po angielsku. Założenie główne metody jest takie, że każdy materiał, który wprowadzamy, przez średnio 2 tygodnie przechodzi później do pamięci trwałej dzięki powtórzeniom na kolejnych i kolejnych treningach. Zaprezentuję Wam to na podstawie książki pierwszej, czyli osoby, które prawie nie znają języka, mają tam za sobą kilka zaledwie może spotkań. No i pokazujemy im jakiś przykład, na przykład krzesło i mówimy: is this a chair? Is this a chair? Yes. I tutaj zauważcie, że lektor dwa razy zadał pytanie i od razu podrzucił, jak należy odpowiedzieć, tak żeby nie pozwolić tej osobie myśleć po polsku. Żeby natychmiast powtórzyła za nim yes. I dalej lektor może też podpowiadać, czyli na przykład yes, it's i ta osoba wie już o jedno, dwa, trzy słowa do przodu, co ma mówić. W ten sposób zabieramy tę osobę z tego procesu świadomego lub podświadomego tłumaczenia sobie na polski, tak żeby skoro i tak zrozumiała to pytanie, bo zostało ono zadane dwa razy, zostało wskazane krzesło, więc tutaj nie ma co rozkminiać, to żeby ta osoba, skoro wie już, jak ma odpowiedzieć, nie miała też wątpliwości, jak zacząć. Dzięki temu nie myśli po polsku, dzięki temu natychmiastowo zaczyna próbować odpowiadać po angielsku. My tam cały czas ją wspieramy, podpowiadamy dalej, jeśli trzeba, i poprawiamy każdy najmniejszy błąd, tak żeby on przez te 2 tygodnie całkowicie zniknął, został zapomniany, a żeby ta osoba pamiętała tylko tę właściwą wersję. I tak się dzieje też na tych wyższych poziomach, gdzie zadajemy pytania całkiem już otwarte, na przykład w trybach warunkowych: what would you do if you had $1 million? No i ten człowiek odpowiada nam, że if I had $1 million, I would. I tutaj lektor może mu coś podpowiedzieć, gdyby nie było pomysłu, gdyby ten człowiek się zaciął, ale patrzymy sobie, czy on już próbuje nam powiedzieć, że I would probably buy a new car. No i dobra, fajnie, on sobie jakoś tam poradził, nie musimy mu pomagać, on mówi całkiem dobrze. Gdyby jednak się okazało, że on nie ma pomysłu, to my byśmy mu wtedy szybko weszli w ten proces, tak żeby on nadal nie myślał po polsku, a zatem spytalibyśmy go: would you buy a new car, for example? Or would you travel around the world? I w ten sposób ten człowiek nie ma czasu na myślenie po polsku. On nie odpowiada za szybko dla siebie. On po prostu natychmiast ma przejść na angielski i o to właśnie w tym wszystkim chodzi. Czyli poziom zawsze jest dostosowany do ucznia, on zawsze rozumie, o co go pytamy, może mieć tylko powiedzmy jakąś drobną blokadę, w jaki sposób ma odpowiedzieć, może czegoś nie zrozumieć chwilowo, więc my sobie z tym musimy jakoś poradzić tak, żeby on wiedział, co ma robić. Podpowiadamy mu, poprawiamy wszystkie jego błędy i dzięki temu ten człowiek mówi po angielsku płynnie, nie myśląc po polsku. Jeśli Ty chcesz zobaczyć, jak to działa, wpadnij na tarkowski.edu.pl i zapisz się na dwa zajęcia próbne. Zapraszam.